Witam Państwa na pomeczowej konferencji prasowej. Spotkanie inauguracyjne Mistrzostwa trzeciej Ligi. Grupa Lubelsko-Podkarpacka, Motor Lublin, Resovia, wynik jeden do dwóch. O skomentowanie dzisiejszego spotkania poproszę trenerów. Może najpierw trener drużyny gości, pan Szymon Grabowski.
Yy, Witam Państwa bardzo serdecznie. Na początku chciałem podziękować swojej drużynie yy, i trenera Huzarskiego za dzisiejszy mecz. Yy, Kibicom za, za to, że tutaj nas wsparli i, i, i że wszyscy wspólnie możemy się cieszyć z trzech punktów na bardzo ciężkim terenie ze spadkowiczem. I, i, i naprawdę tutaj, tutaj straszne zasługi w stronę chłopców, bo pogoda, przeciwnik naprawdę z, z wyższej półki w tej lidze i, i na pewno, na pewno się cieszymy. Co do, co do meczu, mecz na pewno miał dwie strony. Przede wszystkim dominowała walka, zaangażowanie z dwóch stron, nikt widać było nie odstawiał, nie odstawiał nogi i to pewnie zarówno my, jak i pewno przeciwnik okupił, okupił jakimiś drobnymi urazami, ale myślę, że było to wszystko fair i, i, i kibice mogli być na pewno tutaj zadowoleni z postawy na pewno naszego zespołu. Co, co, co do Motoru, to pewnie trener się wypowie. My jesteśmy w budowie, w budowie jakiegoś nowego kolektywu, który gdzieś został troszeczkę zburzony w ostatnimi czasy poprzez odejście kilku podstawowych zawodników. Doszło mnóstwo chłopców z S M S-u, którzy, którzy wchodzą w ten zespół i to było dzisiaj widać na boisku. Fajne, fajne inter-, interwencje, fajne zagrania. Przeplatali po prostu kiksami, ale, ale uczą się i no i dzisiaj to było widać. Naszym celem, zarówno moim, jak i trenera Huzarskiego, jest to tak scementować, żeby, żebyśmy dali dużo radości naszym kibicom, sobie punktowali i, i wtedy, wtedy wszyscy będziemy zadowoleni, a nasza drużyna będzie, będzie robiła krok do przodu. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi Grabowskiemu. Proszę o podsumowanie meczu trenera Motoru Lublin, pana Mariusza Sawi.
No cóż, gratuluję Resovii. Wygrała zasłużenie, mogę tak powiedzieć. Tak jak trener powiedział, mecz się... Mecz można podzielić na dwie części. W pierwszej połowie Motoru nie było na boisku. Myśmy mieli grać w piłkę. Mieliśmy przede wszystkim walczyć. Walki było zero. Gry jeszcze mniej. Najbardziej za... zawiedli mnie zawodnicy, na których najbardziej liczyłem. Środek pola. Praktycznie na boisku nie było Stachyry, nie było Piekarskiego, nie było Jabłkowskiego. Także szkoda, szkoda, szkoda w ogóle cokolwiek powiedzieć o pierwszej połowie. W drugiej połowie dostajemy bramkę po frajerskim błędzie Kazubskiego, który robi w pierwszej połowie taki sam błąd. Ale potem chłopaki przynajmniej starają się walczyć, zostawiają serducho. No, to było widocznie za mało na, na Resovię, ale ja wierzę w ten zespół, będziemy jeszcze wygrywać. Szkoda, bo liczyłem bardzo na tych zawodników w środku. Myślałem, że wygramy środek pola, a co za tym idzie, będzie ta gra poukładana, ale mówię, środka, środka dzisiaj nie było i bardzo się, się, się zawiodłem na niektórych zawodnikach.
Co do niektórych momentów naprawdę się zastanawiam, bo dużo jest gadania, a mało jest walki, a jeżeli tutaj nie będą niektórzy walczyć, to jest jeszcze, mówię, okienko transferowe. Jeżeli się nie podoba, to droga wolna, bo mniemanie niektórzy o sobie mają duże, a na boisku tego nie widać. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi Motoru. Czy są jakieś pytania do panów?
Mam pytanie do trenera Sowy. Miał pan też dużo zastrzeżeń do pracy sędziego. Chciałby pan jakoś to skomentować?
To znaczy, to wiadomo, udzieliła mi się troszeczkę nerwowość, ale widać było, że sędzia początkujący puszczał dużo fauli, dużo fauli gwizdał. No w drugiej połowie wiadomo, Resovia doświadczony zespół, ma kilku doświadczonych zawodników, każde, każde jakieś dotknięcie zawodnika to już było uszczknięcie, jak to się mówi, kilku sekund na boisku. Ale mówię, no, pretensje mam tylko do samych siebie, do sędziego to sobie mogłem gdzieś pokrzyczeć, ale to, to, to mówię, to jak to się mówi w czasie meczu, gdzieś tam jakieś tam nerwy, ale mówię, to, to w żadnym wypadku sędzia nie pomógł ani nam, ani, ani Resovii. Przegraliśmy my, my, my i tylko my możemy mieć do siebie pretensje.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Skoro nie ma pytań, dziękuję, zapraszam na kolejny mecz.